Witam Was wszystkich bardzo serdecznie. To, co tutaj się teraz dzieje, chciałem zrobić już od dawna. Słuchajcie, chciałem zrobić serię vlogów odpowiadającą na wiele Waszych zapytań kierowanych do nas. Wiele zapytań odnośnie rowerów, tripów, mechaniki, czego używamy i tak dalej, i tak dalej. Więc aby nie odpowiadać każdemu z osobna, po prostu stwierdzam, po ilości zapytań stwierdzam, że taka seria vlogów będzie miała sens i wydaje mi się, że wielu z Was przyda się. Tak więc jest to pierwsza zapowiedź tego vloga, na którego zapraszam już dziś. Pierwszy vlog będzie opowiadał o tym, co spakować, jak spakować i co wziąć ze sobą na Transalpa, w naszej opinii oczywiście. Będzie również o maletach, ponieważ SPD kontra malet nie znalazłem, na anglojęzycznych stronach znalazłem gdzieś tam, że tak powiem, wytłumaczenia i różnice. Sam przekonałem się na własnej skórze, czym się to różni. Będzie o wkładkach do opon, będzie naprawdę, poruszę jeden święty graal tematów rowerowych enduro. Jakie opony do enduro. Stwierdziłem, że zrobię tego vloga, zarzekałem się, że nie zrobię, jednak naprawdę zadajecie mi również mnóstwo pytań właśnie o opony i stwierdziłem, że takiego vloga zrobię, serio. <laughs> Także słuchajcie, cóż, zapraszam Was już serdecznie teraz na tą serię. Zapraszam w komentarzach, piszcie, jak by nazwać tą serię, ponieważ sam nie mam za bardzo pomysłu, czy jakoś, no nie wiem, naprawdę nie mam pojęcia. Będzie to robione w studiu, w stacjonarnych warunkach, tak żebym mógł swobodnie po prostu Wam o tym, tą wiedzę przekazać, żeby mnie nic nie rozpraszało. Także zapraszam już dziś, a na dzisiaj to wszystko. Do następnego. Cześć!